Pokaż, co będziemy robić?
Powiedz. Jedzonko, niespodzianka. A wiesz, gdzie on prowadził? Co przyniosłaś?
A, ciacho.
No. Tutaj ciocia przyniosła niespodziankę, więc ciocią niespodziankę, no tak, wiadomo. Z cioci co ty chcesz? Na guzikach.
I co chcesz? Pokaż mi, co chcesz. No to pokaż, pokaż, co chcesz. Co robimy?
Dlaczego cioci nie powiesz?
Z tobą robić? Co z tobą? Pokaż. No.
Jednak ta niespodzianka. No ciotka, no nie przyniosłaś niespodzianki.
No przyniosę ci. Przyniosę.
Wszyscy zobaczą na filmie, że ciocia nie przyniosła niespodzianki.
Ja jestem niespodzianką, no to co jeszcze chcesz?
Świnkę.
Dobra, to dawaj.
No już się bawiliście świnką. A, pięknie.
No tak, no tak.